Dobra, chłopaki. Wysiadło cyberowi tu baterię na kamerze, także że tam coś nagraliśmy, to może ja gadam i będzie wszystko w powietrzu, nic nie będzie słychać. Także nie moja wina. Dobra, słuchajcie. W poniedziałek będzie promocja. Promocja proteiny. Będzie trzy smaki. Waniliowa, czekoladowa, cookies and cream. Nie? I jeszcze, jak jeszcze? O, truskawkowa. Nie, truskawkowej nie będzie. Truskawki musicie pozbierać sobie w ogródku babci tam. W nocy przyjść i będzie truskawkowa. Nie będzie problemu. Dobra, słuchajcie. Takiej promocji nie będzie więcej. Już cyber nie będzie dokładał do interesu. Także ostatnia szansa za najniższą cenę w Polsce to białko kupić i na zapas sobie, jak będziecie pakować na jesień na masę. Taka sprawa. No chyba tyle. Idziemy dalej ćwiczyć. <laughs> Dobra. Trzeba pakować. Nie ma lipy.